Witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie podczas tego świątecznego lenistwa i obżarstwa, co, co musi być o tej porze. No ale trzeba też trochę wyjść z domu, się poruszać. Wiadomo, do gołąbków także. Słuchajcie, dzisiaj korzystając z okazji, że no tam chyba w piątek, czy nie wiem, w sobotę, nie wiem kiedy tam nagrywałem, były gołębniki tak wysprzątane konkretnie wszędzie. No i wczoraj podawałem warzywka, dzisiaj też dostaję warzywa na karmę, namieszamy, wszystko pokażę, ale chciałbym Wam też pokazać właśnie efekt po tych warzywach, jak fajnie to wygląda. Korzystając z okazji, że te szuflady to wszystko jest elegancko wysprzątane. Jeśli chodzi o sam gołębnik, no na podłodze jest brudno, ale no w okresie świątecznym po prostu też nie będę sprzątał, aż tak nie mam takiego świra na tym punkcie, ale pokażę Wam może tylko pokrótce. Przymknę tutaj u samczyków. Pokażę Wam, jak to fajnie wygląda. Praktycznie każdą celę po kolei. Kał brązowiutki, kuleczki z dodatkiem puchu, no i tego białego. Tak jest w każdej jednej szufladzie. No tutaj coś mniej siedział. No można by tak każdą po kolei sprawdzać. Możecie mi wierzyć na słowo, że wszędzie to tak fajnie działa. Czemu Wam to pokazuję? Słuchajcie, z tego względu, że no super, jest to sprawa przede wszystkim bardzo tania do zrobienia. Na poprzednim moim filmie, jak ktoś chce się, chciałby się komuś tam wrócić, zerknąć, tam jest podana cała receptura, jak to sobie zrobić. Koszt takiej mikstury, słuchajcie, na rok czasu około stu złotych. Także w okresie całego roku myślę, że są to bardzo malutkie pieniążki. A zobaczcie, jaki fajny efekt jest po tym. I to każda jedna cela w cele można by tak pokazywać. Przejdziemy też za chwilę na szybko do samiczek, słuchajcie. Także bardzo serdecznie Wam polecam. Zobaczcie, kał jest kuleczki. Tak jak powinien być. Ja już to, te warzywka, u mnie teraz te warzywa będą stosowane już calutki okres, calutki rok. Stosuję to już w sumie praktycznie od początku tutaj hodowli. Bardzo wielu hodowców na tym bazuje. Receptura też, że tak powiem, stara jak świat. Bo hodowcy już dawno, dawno temu to stosowali. Ale tutaj nagrywam ten filmik głównie po to, żeby zachęcić też do stosowania właśnie takich rzeczy. E, warto spróbować, słuchajcie, e, namieszajcie sobie takie coś, podajcie gołąbkom dwa dni z rzędu najlepiej i na drugi, na trzeci dzień zaobserwujcie sobie, jak to wszystko, ten kał dobrze wygląda. E, widać, jak to bardzo fajnie wpływa na, na pracę ogólną całego organizmu. Jeśli kał, wiadomo, wychodzi dobry, bardzo dobry, no to to jest tak i u człowieka, jeśli dobrze jemy, dobrze to wygląda. Jeśli pojemy jakieś albo nieświeże, albo jakieś fast foody, albo jakieś mało odżywcze rzeczy, to wiadomo, jak to później też wygląda w toalecie.
To tak, no, no jakoś tak delikatnie określając. E, także zachęcam do czegoś takiego. E, zaraz przejdziemy do konkretów, namieszamy to. Słuchajcie, korzystając z okazji, że dzisiaj piękna pogoda, słoneczko się przebija, także całe towarzystwo właśnie na wolierki wygonię sobie, niech się wietrzą na dworze. Minus jest pięć, także się fajnie dotlenią, niczym mi to nie zaszkodzi, także wyganiamy. Słuchajcie, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał, ja tutaj też nie gwarantuję tego, jeśli gołębie, powiedzmy, nie wiem, nie są w stu procentach dobrze dopilnowane pod kątem zdrowotnym i, i ten kał źle cały czas wygląda, to też to nie działa tak, że, że zapodamy to powiedzmy gdzieś tam, nie wiem, niedopilnowanym, nie, niezadbanym do końca gołębiom i, i od razu zdziała nam cuda i nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Ale jeśli jest wszystko ok u gołębi zdrowotnie, pod kątem zdrowotnym, no to, no to tak to mniej więcej powinno wyglądać właśnie jak tutaj wam pokazałem. Przeszliśmy do samiczek, zaraz wam jeszcze pokażę u samiczek też jak to wygląda. Tylko najpierw sobie je wypuszczę na dwór. Też niech korzystają z tej pięknej pogody. Niech siedzą i się wietrzą. Wiadomo, że w sezonie lotowym, takim okresie tych no, wysiłków i tak dalej, no jest dużo trudniej też utrzymać to trochę w zdrowiu i, i w tym, żeby ten kał tak zawsze wyglądał. No ale myślę, że jeśli o tej porze to nie wygląda dobrze, no to, no to na wiosnę mogą być problemy z tego. Wiosna też może nie być wtedy zadowalająca. Teraz jest, słuchajcie, okres spoczynku, gołębie nie mają żadnego wysiłku, pierzenie już praktycznie chyba wszędzie się zakończyło, także to był jedyny wysiłek może związany z tym, co, co, co miały. No także myślę, że o tej porze powinno to tak katalogowo wyglądać. Szybko przelecimy sobie teraz tutaj u samiczek. Zobaczcie, ile puchu dużo. Jak jest puch, no to też wiadomo, chyba nie trzeba każdemu mówić, że to jest bardzo dobra oznaka wtedy. No tutaj się trafił jakiś taki luźniejszy kał jednego gołębia, ale na, no też na taką ilość to jakiś jeden po prostu wyjątek gdzieś tutaj się trafił. Ale widzicie, nie robię tak, że wam pokazuję tylko to, co chcę wam pokazać, tylko po prostu lecimy po kolei tak jak jest. Tak macie wszystko pokazane. Żeby nie zanudzać i nie pokazywać e, nie do końca miłego może dla wszystkich obrazu, no to bierzemy się za mieszanie karmy. A za oknem piękna pogoda. Mroźna, ale piękna. Słuchajcie, mamy już koniec grudnia. Pierzenie zakończone. No i ja też już, słuchajcie, przechodzę, przechodzę pomału na lżejszą karmę. Tutaj jeszcze pierzeniówki, tak jak mówiłem, bo mi zostały dwa worki jeszcze. Także mieszam sobie pierzeniówki.
Tutaj delikatnie dietki miałem jeszcze, także tą dietę też skarmimy. No i tutaj już zacząłem dosypywać sobie teraz pół kubeczka czarnego owsa i pół kubeczka jęczmienia. Słuchajcie, z tego względu, że z tego względu, że tak jak mówię, ptaszki już są wypierzone w stu procentach e, i no i chodzi o to, że przełapywałem sobie tak po trochu kilka sztuk. Fajnie gołębie wyglądają, nie są zapasione. No i właśnie, żeby już uniknąć tego, żeby po prostu teraz w okresie spoczynku te gołębie za dużo tej masy nie przybierały, no to dlatego już zaczynam sobie dosypywać czarny owies plus jęczmień. Co roku też go stosuję. Chociaż w zeszłym roku myślę, że też no, duży błąd był zrobiony, że trochę ta karma zimą była za mocna. E, te gołębie trochę za bardzo się przypasły w tym okresie zimowym. No stąd taki wniosek, że jak te pierwsze obloty się zaczęły, to niektóre gołębie dosłownie dwa trzy kółka zrobiły i wiecie, latały jak taki ciężki samolot. Jak taki ciężki samolot, zaraz dyszane na ten dach siadały. No było widać, że te gołębie były przypasione za mocno. W tym roku chcę teraz w tym okresie spoczynku lżej te gołębie pokarmić. No tak, żeby nie było właśnie takiej nadwagi u tych gołębi. <clears throat> Ciężko jest to później do zrzucenia, ale co najgorsze, chodzi o ten syndrom tego zerwanego, zwichniętego skrzydła. W zeszłym roku miałem duży problem, znaczy w tym roku, w tym roku miałem duży problem, bo aż chyba u sześciu czy siedmiu gołębi to wystąpiło, gdzie dwa lata czy tam rok wcześniej gołębie były lżej karmione, bo tam jak pokazywałem, to prawie przez cały tam styczeń czy, czy ten to był praktycznie karma zimowa plus owies i jęczmień, także były dużo lżej karmione. No i nie było tego problemu z tymi zerwanymi skrzydłami. No a teraz w tym sezonie myślę, że zimą ta karma była za mocna, za bardzo te gołębie się utuczyły, dlatego teraz już od razu staram się nad tym panować, kontrolować. Przejrzałem sobie ptaki. Na chwilę obecną są takie w sam raz, bym powiedział, także nie chciałbym, żeby teraz się utuczyły. A jak wiadomo, już pierzenie się zakończyło, także one już teraz wysiłku żadnego praktycznie, no nic nie mają, no bo tylko tyle, że siedzą i odpoczywają. Także już y, trzeba schodzić teraz, w moim przypadku oczywiście, na tą lżejszą karmę. No i zobaczę, jak w tym roku wiosną to wyjdzie, czy, czy uda się uniknąć znowu problemu z tymi skrzydłami. Oczywiście też trochę się doedukowałem, trochę pooglądałem tych no, doświadczonych hodowców właśnie na temat tych skrzydeł. No i w większości każdy właśnie jedno i to samo mówi, że tutaj jest za mocne karmienie zimą, karma jest zbyt gruba, zbyt mocna, zbyt nawet białkowa, że te gołębie za dużo tej masy łapią. No i wtedy na wiosnę później przychodzi taki problem, ciężko jest to gołębiowi zgubić, no i się robi właśnie takie, taki syndrom tego zerwanego skrzydła. Wiecie, tak ona wygląda na chwilę obecną. I tak jest jeszcze mocna, ale z tego będę stopniowo schodził, bo będzie coraz więcej jęczmienia i coraz więcej czarnego owsa, a coraz mniej już po prostu tej No chociaż z pierzeniówki całkowicie zejdę, skarmię jeszcze to, co zostało mi i całkowicie z niej zejdę i wtedy wejdę już na taką karmę zimową. Najprawdopodobniej będzie to zimówka z M D M-u i zobaczę, czy nam będzie trzeba jeszcze ją rozcieńczać, czy po prostu będzie szła tak jak, tak jak jest. A może zobaczę, może po prostu zrobiłbym sobie jeszcze kwestia przemyślenia, bo może żeby nie zmieniać mm, za mocno tej karmy, to po prostu zostawić na tej jednej pierzeniówce, tej najsłabszej, plus ją rozcieńczyć e, jęczmieniem i, i czarnym owcem według własnego takiego uznania. Ale to jeszcze sobie przemyślę, muszę zobaczyć, jak ta pierzeniówka z M D M-u, pierzeniówka, sorry, zimówka z M D M-u, jak ona wygląda. Wtedy sobie podejmę jakąś decyzję, ale docelowo ta karma będzie jeszcze dużo, dużo słabsza na zimę. I lecimy, słuchajcie, warzywka, o którym wam właśnie mówiłem. To już pół słoika poszło. Ktoś yy, <clears throat> jak jest zainteresowany tym, jak to sobie ogarnąć, w jakich proporcjach zrobić, to tak jak mówię, zapraszam, tam zachęcam do e, wcześniejszego mojego filmu na kanale. Tam jest podpisany, e, już nie pamiętam, ale coś jak typu e, mikstura warzywna albo, albo coś takiego. No na pewno znajdziecie dwa filmy wstecz. E, no nie mam też tak może czasu, żeby indywidualnie każdemu tam wypisywać, jak to było robione, dlatego jest na filmiku pokazane. Myślę, że nam każdy się w tym odnajdzie. Słuchajcie, na takie wiaderko ja daję takie dwie i pół łyżki, tak jak tutaj teraz widać. Tak wygląda wymieszana karma. Jak widać, fajnie się to wszystko oblepia, mokre. No ja zostawiam sobie gdzieś na taką dobrą godzinkę do obsuszenia. To wszystko fajnie się w nią wsiąknie, wyschnie i będziemy podawać ptakom. Wiecie, czemu też tak zalecam taką miksturkę sobie zrobić? No z tego względu, że ja już ją stosuję teraz trzeci sezon z rzędu. No bardzo fajna sprawa, zwłaszcza że no wiadomo, gołębiarka też nie jest tania, też niektóre rzeczy trochę kosztują, a tutaj tak naprawdę za stówkę możemy mieć na calutki rok, bo to w sezonie lotowym, w sezonie rozpłodowym, no jedynie w sezonie pie-, pierzeniowym no trochę mniej używałem, ale tak to jeśli, jeśli później ta zima, wiosna, lato całe, zwłaszcza w niedzielę po locie, no super sprawa. Myślę, że też jakościowo, jeśli chodzi o na przykład zawartość tych wszystkich witamin, minerałów, pierwiastków, wszystkiego dosłownie, to, no to jakościowo też czegoś takiego nie kupimy, z tego względu, że tutaj mamy no ze świeżych, ze, ze, ze świeżych warzyw to zrobione, a nie gdzieś tam już sproszkowany, przesuszony czy, czy tak dalej. Przepraszam, także myślę, że to też jakościowo najlepiej to wszystko wychodzi. No i słuchajcie, najtaniej przede wszystkim puszkę kupicie, dajmy na to jakiś Krauter Gemusę z, z Romfielda za sześć siedem dyszek chyba, albo pięć dyszek, nie wiem, coś takiego chodzi, za pół kilo, a tutaj za osiem słoików stówkę, także no jest duża przebitka, zachęcam dosłownie godzinkę, półtora poświęcić i, i mamy to zrobione.
No a efekt, tak jak widać, tak tutaj Wam pokazuję, bez żadnej ściemy. Korzystając z okazji, że no, robiłem też kurację w tym roku, już końcóweczka tego mykoweta została, ale niedawno co skończyłem właśnie fungi na grzyba, także korzystając z okazji, jak karma troszeczkę podeschnie, to jeszcze zasypię sobie mykowetem, wspomaganie wątroby i nerek. Także akurat to, co końcówka mi została, to na jakieś jeszcze dwa tygodnie, żeby, żeby po prostu to wszystko wykorzystać. Zostawimy karmę na jakieś półtora godzinki, akurat tak przyjadę z powrotem, nakarmimy ptaki. Gołębie chętnie jedzą bez żadnego problemu. Tylko także, tak jak mówię, to też, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał, że to jest tak, że od razu poda warzywa i nagle, nie wiem, jak było bardzo źle, to gołębie nagle idealnie się zrobią, bo to też jest, jakby to powiedzieć, może działanie długoterminowe. No ale jeśli jest wszystko ok z gołębiami, jeśli są zdrowe, tak jak powinny być, no to efekt będzie naprawdę fajny, sami zauważycie. Wracamy ponownie, karma już ładnie obeschnięta, tak jak widać, także bierzemy się za karmienie. Nawet takie jak są gdzieś większe kawałki warzyw się trafiają, to te gołąbki tak to fajnie zjadają, także nie zostawiają nic z tego. No i lecimy pierwsze samiczki.
No i lecimy z samczykami. Karma posypana. Także zapraszamy. Do wody probiotyk. Też już końcóweczka. Także akurat jeszcze z dwa tygodnie i się wszystko fajnie wykorzysta. Może jak taki mróz przychodzi z plusowej powiedzmy temperatury, gdzie było około pięciu, siedmiu, nagle robi się minus pięć w dzień albo minus dziesięć na noc, to jest też oczywistym, że te gołębie, może nie to, że połowę, ale z tego co zauważyłem, zaobserwowałem u siebie, no to co najmniej taką jedną trzecią karmy więcej jedzą, dużo więcej. I to już co ciekawe, że gołębie fajnie wyczuwają, bo już jakiś dzień przed tym mrozem już zauważyłem, że tej karmy z takiej normalnej dawki dużo im brakło, musiałem dużo dosypać i, i dosłownie za dzień czy tam za półtora już takie mroziki przyszły. Także widać, jak gołębie też to fajnie wyczuwają i zaraz jak ten popyt karmy wzrasta u nich, zapotrzebowanie. Jak zawsze w ostatniej kolejności owies czarny, a ono tak pomału, pomału, pomału i to sobie zdziubią, że zaraz zniknie wszystko. No i słuchajcie, wstawiamy wodę. Ptaszki się fajnie najadły, dosyta, napiły. Dzisiaj woda z probwetem, z probiotykiem. E, także słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. E, daję wodę, uciekam też do domu, bo zimno. Troszeczkę zmarzłem. E, ptaki zamykamy, idą spać. No i tyle. Także standardowo, jeśli się podobało, łapka w górę. Pozdrawiam i w dalszym ciągu życzę spokojnych, wesołych świąt, wypoczynku. Pozdrawiam, cześć.